Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na prezentację kolejnych tomów, dziesiąty i jedenasty odpowiednio w tym wypadku, nowego wydania Thorgala od wydawnictwa Hachette. Nic nie było wewnątrz. Nie wiem, czy Hachette już odchodzi od tego, aby dawać nam jakieś dodatki, ulotki. Jest tak jak tutaj to, co widzimy, czyli kraina Q A, <laughs> ja powiem sobie w ten sposób, i oczy Tanatloka. I cóż, no, może po prostu zacznijmy przeglądać te tomy, jak one wyglądają i co zawierają, bo zawsze Wam prezentuję, kiedy pojawia się nowy. Okładka oczywiście, grzbiet, który będzie kontynuował ten rysunek, to, tą panoramę. No i oczywiście kolejny też, tutaj widzimy osiemdziesiąty trzeci chyba albo dziewiąty rok, rysunek naszego bohatera. Ja otwieram oczywiście i zaglądamy do środka. Przede wszystkim zauważyłem, że tu na szczęście chyba nie ma żadnych zaskoczeń związanych z uszkodzeniami, czego się tak mocno obawiałem w tych wcześniejszych gdzieś tam niekiedy tomach, ale widzę, że tutaj chyba już jest wszystko ok i to mnie bardzo cieszy. Oczywiście od razu pokażę Wam tą kolejną grafikę, która była pod folią przed chwilą, bardzo ładna zresztą. No i zajrzyjmy sobie do środka, jak to wygląda. Nie ukrywam, że nie czytałem tych jeszcze wcześniejszych dwóch, które przyszły, po prostu nie miałem czasu, mam nadzieję, że teraz taką możliwość będę miał, ale tu dalej widzę, trzyma to wszystko poziom. Wygląda przepięknie i nie ma się e, nad czym zastanawiać się oczywiście, jeżeli mówimy o zakup, no bo proszę Was, tak trzeba. Tutaj były poruszane te tematy już i komentowane przez wiele osób, gdzie psioczyli, że za drogie, że się nie opłaca i tak dalej, i tak dalej. Jakość wydania naprawdę nie pozostawia tutaj żadnych złudzeń. I to wiele osób potwierdza, że w takim wydaniu, na takim papierze, w takiej formie to naprawdę nie jest dużo. No i oczywiście te dodatki kolejne, które tutaj się pojawiają, zawsze sprawiają mi radość szczytania, kiedy dostaję te nowe paczki od Hachette. Także pierwszy tom właśnie w taki oto sposób się nam prezentuje. Mamy też oczywiście kolejny. Tak nam wygląda okładeczka. Tutaj mamy jej też grzbiecik i tu mamy taki piękny rysunek. Tutaj już też była mowa o tym, że te rysunki mm, to są te, które były w tej wcześniejszej serii. Nie wiem, czy y, ich kolejność dodawania, tak, pojawiania się w tych tomach, które przesyła mi Hachette, jest taka sama, nie wypowiem się, ale no mówię, ten na przykład jest bardzo ładny, jest piękny wręcz bym powiedział, taki no obrazowy mocno, więc też go sobie odłożę na bok. Tu oczywiście wiemy i zawsze mamy zaznaczone, że tym razem jest to jedenasty tom i to wszystko idzie po kolei, jeżeli chodzi o całą serię. No i otwórzmy ten właśnie jedenasty, który no wygląda właśnie tak. Wygląda właśnie tak i wygląda też e, pięknie. No mówię, tutaj ta jakość, to co mówimy, no jest, niepo, nie, jest niepodważalna. Tu naprawdę nie mogę powiedzieć, że jest coś nie tak. Ja nie ukrywam, że czekam do tego dwudziestego piątego numeru paczki dwadzieścia pięć, nie wiem jak to miało być, chyba dwudziestego piątego numeru, gdzie będzie ta figurka, statuetka w sumie Thorgala dodawana dla prenumeratorów. Czekam z utęsknieniem, powiem szczerze. A tu, tak jak mówię, wygląda właśnie to tak. Zobaczmy, jakie dodatki w tym numerze się pojawiły i tutaj właśnie możemy zauważyć, że patrzcie, jest komiks i to taki inny komiks, bardziej współczesny. Wow, <laughs> trochę taki jakiś oscarowy wręcz bym powiedział, jak jakaś gala, spotkanie i w ogóle nie znałem tego. Jestem ciekaw, co to jest, jak to jest, więc będę chciał na pewno przeczytać. Ale to jeszcze nie teraz, jeszcze nie dziś. Więc cóż, tak się prezentują nam dwa kolejne tomy. Odpowiednio do tego była ta grafika, a tutaj odpowiednio do tego była ta grafika. Więc dziesiąty, jedenasty jest za nami, kolejne, no to wiadomo, dwanaście, trzynaście czekamy. Przyjdzie nam poczekać z miesiąc czasu, natomiast tutaj wygląda to świetnie. Ja muszę nadrobić Thorgala, kiedy będę nadrabiał te wszystkie inne pozycje, które mam jeszcze, plus te, które mi przyszły, ale mam nadzieję, że będziecie czekać, będziecie oglądać, komentować, bo właśnie proszę Was o to, abyście skomentowali też między innymi ten materiał, będzie mi bardzo, bardzo miło. Nie zapomnijcie też o tym, aby polubić, udostępnić. No i co? Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!